Siemanko ludziska, ja jestem Hesling, a wy widzicie em, gameplay z P S A dwa tysiące trzynaście. Em, mogę, co mogę powiedzieć na początek? E, w grze znajduję się od dwóch godzin, nie, jeszcze nie opanowałem wszystkiego i jestem na klawie, więc pad mi się zjebał, więc nie będę mógł jakichś tam zwodów wykonywać i tak dalej. Ale mam nadzieję, że wam się spodoba. E, Pokażę wam mecz w Champions League. Może słyszycie e, piosenkę Michela Telo, Ice, Tupego, coś takiego. To już taki, co się wszyscy tym podniecali, już to przeminęło, to wiecie, to jak Gangnam Style, Gangnam czy Gangnam Style, Style i Mięsny Jeż i tym podobne. Ale to nie o tym. Be-, pokażę wam mecz towarzyski, e, Exhibition, czyli mecz taki zwyczajny, e, w Lidze Mistrzów. Okej. Okay. Do tego bierzemy zespoły z UEFA oczywiście. I tak myślałem, że ja jestem jeszcze taki niedoświadczony, to przydałoby się coś fajnego, więc nie będę, nie wezmę takiego klubu na przykład. Ja myślałem na przykład P S G, bo to też porządny klub jest, albo na United. No nie. Albo na Juve. Nie, nie mam, nie mogę się zdecydować jeszcze, ale wezmę chyba P S G. I żeby też nie było jakoś trudno, że wezmę taki słaby zespół przeciwko mnie, to wezmę sobie, mm, hmm, może, może, o, nie, Valencia, o, Valencia. Nie za silny, nie za słaby, będzie idealne. Zobaczymy game, game plan, czyli nasz zespół jak wygląda. Okej, tak. Next. I tego, Zlatan, Menez, Motta, y, Silva, Bisevac, Matuidi, Lugano, Maxwell, Doches. Y, gdzie jest, gdzie jest, o ten, jaki ma status tutaj, bo osiemdziesiąt, tak? Thiago Silva to nie, Sissoko też nie i Thiago Motta też nie zmieni. P S dwa tysiące trzynaście pokazuje, czy czasami jest w tym P S tak dziwnie, że na przykład w FIFA byśmy mieli Zlatana, yy, Zlatan ma tam jakąś osiemdziesiąt dziewięć sumy yy, ogólnej, czy umiejętności, to ma dziewięćdziesiąt trzy, co nie, albo i co, jakiś tam piłkarz, co ma, na przykład tutaj Nene ma osiemdziesiąt jeden, a w FIFA z tego co wiem ma znacznie więcej, ma nieco więcej. Albo Menez ma więcej znacznie i, i, te, i tym też ma znacznie więcej. Ale Nene, Nene wpuszczę. Jakieś przecięcie. Nie, Nene chcę wpuścić.
Fajnie. I jeszcze tego. E, do Ceza. O, tego chciałem wpuścić. Znacznie lepszy. Włoch. Okej. I zobaczymy jeszcze stadium. Season. O, weźmiemy sobie w, y, na Wembley i weźmiemy sobie w zimę. Jaki oni mają skład? No tego, co się mogę bać w Walencji, to zdecydowanie Soldado, Jonasa, Piattiego na pewno, Albeldy. A przez co, przez kogo będzie mi ciężko przejść? Przez Mathieu na pewno. Jeszcze zobaczymy jakieś piłki tutaj. Yy, tu mam taką i taką. Wezmę tą, bo będzie chyba w zimę lepiej widzieć. Zobaczymy jeszcze ustawienia. Jestem na, na poziomie takim zwyczajnym. Tu mamy najsłabszy, jest taki słaby, taki zwyczajny, a tu mamy lepszy jeszcze, tak? Jestem takim, takim zwyczajnym, bo nie, nie mam jakiegoś wielkiego skilla. Match time, czyli ogólny czas meczowy dziesięć minut, to będzie chyba dużo. E, tutaj nic oczywiście nie zmieniam, bo to jest oszustwo. I jeszcze chciałem zobaczyć, o właśnie, jakie my tu mamy, a oni jakie mają? Takie niebieskie. Hmm, nie, weźmiemy podstawówki. Ym, to co? Mam nadzieję, że będzie bez lagów. No, zaczynamy. Jestem na wysokich ustawieniach graficznych. No i ta tytułowa piosenka z UEFA, tak. Nie wiem, czy słyszycie, bo mocno przyciszyłem, żeby było mnie słychać i komentarz y, mam, ale cicho, więc go pewnie nie będziecie słyszeć. A ja nie chcę, żeby było słychać komentarz. Ja będę omawiał kilka rzeczy, więc no tam Ronaldo biegał sobie. Biegał sobie tak. Tak widać, kiwał się z kimś, chyba z Messim, ale nie mam pewności. Okej. Okej. No i znak Champions League. No i mamy to wejście takie podstawowe, wiadomo co. Wembley, Wembley Stadium. Um, kilka rzeczy, jakie chciałem mówić, tak? Mówiłem wam o tym. Na pewno jedną z tych rzeczy jest to, jak będą się często filmiki pojawiać, bo głośno jest. Um, filmiki będą się pojawiać chyba częściej, ale nie wiem, bo ostatnio miałem długi czas, żeby sobie przemyśleć wszystko. Posłuchajmy hymnu. Przydałoby się taki beat dodać, taki, taki walenie o młot, no, o młot, tak mówię, walenie młotem. Taki bum, bum, bum.
Podobają mi się ci ludzie, co machają tą piłką, taką flagą i przedstawiającą piłkę. Mm. No tutaj jest Zlatan, jaka podstawa, widać potężny facet, świetny skill. No i tutaj mamy przedstawienie składów, tak? Sissoko tam, tak dalej, tak dalej. Mówiłem o składach. Ym, na kogo liczę w tym meczu? Na Zlatana zdecydowanie, no. Ym, najlepszy piłkarz mojego zespołu. Tutaj Matija, tutaj widać też taka gwiazdka na defensywie Walencji. Niezwykle cie, niezwykle e, ciekawy zawodnik, już ma ten swój wiek, dwadzieścia chyba osiem lat, nie pamiętam, ale, ale ciężko go przejść. No i tutaj mamy naszych piłkarzy. Też jak mówiłem, nie opanowałem jeszcze wszystkich klawiszy, znaczy umiem to podstawowe strzał, wrzutka i tak dalej, ale e, tutaj P S ma to, że trzeba dociskać te klawisze wszystkie. No i zaczynamy. No są trzydzieści pięć F P S ów, jest całkiem git, trzydzieści siedem. E, to co, kilka rzeczy, jakie chciałem omówić. E, częstotliwość filmików na moim kanale ostatnio się zmniejszyła, ostatnio, ponad miesiąc już minął. E, Nene, e, nie będę komentował meczu, bo sami możecie sobie tak komentować, wiecie o co chodzi, nie? Ach. E, ale e, co mam, e, to tak o, żeby się nie ścinać. Mam, przyszedł, przyszła mi paczka, gdzie był nowy komp. Mój komp, tak, komp. Yy, mogę na nim właściwie włączyć wszystko. Black Opsa dwa, multi i tak dalej, i tak dalej, na wysokich i tak dalej. Ale jest mały kłopot. Kiedy chciałem wstawić coś z Black Opsa dwa, znaczy te multi, to się nie dało. Dlaczego? Bo jak włączałem mm, yy, Fapsa, Fapsa, to klatki z dziewięćdziesięciu spadały mi do dwudziestu pięciu. Co jest kłopotem, bo wiadomo, nie będziecie lagów oglądać, nie? Yy, więc nie wiem, co z tym będzie. A P S ma małe wymagania i na najwyższych ustawieniach nawet ten idzie trzydzieści dziewięć klatek, nawet więcej. Zlatan, będzie strzał, strzał i... A jednak nie, nie ma gola. Thiago Silva. Yy. No więc nie wiem, co z tymi filmikami, na przykład czy z B F A coś się pojawi, bo B F A mam za, mogę sobie kupić. Chyba będę kupował, chociaż nie wiem. Aj, to by było. Ładnie by było, jakby padło. E, mam e, zamierze, mm, w zamierzaniu kupić B F A trzy. Mm, I nie wiem, jeżeli pozwoli mi Nie będzie taki spadek, spa, spa, jeżeli klatki nie będą aż tak spadać, to mam nadzieję, że pojawi się coś na kanale, ale w swoim czasie, co nie, muszę tam jeszcze te dziewięćdziesiąt złotych wziąć, załatwić sobie od mamy czy od taty i kupić. Yy, tak. Guita, Ga, Guaita, Guaita. Wiecie co, ciężko mi jest czytać nazwiska podczas e, tego, jak wy będziecie to słyszeć, wiecie o co chodzi, nie? Że tam włączam Fapsa i mówię, ciężko mi jest czytać nazwiska, mylę się, a podczas takiego, kiedy sobie sam komentuję, bo nie chce mi się słuchać na przykład w Fifie e, w Krakowskiego, to, to sobie komentuję i wszystkie nazwiska o jakoś umiem przeczytać ładnie. No, o jest, co to było? Ale błąd, okej. Okay. Oj, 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 Soldado! Soldado to jest niebezpieczny zawodnik, jeden z moich ulubionych e, hiszpańskich napastników w Fifie. E, jest, może nie jest szybki jakoś specjalnie, ale ma świetne główki i niezwykle i ciekawy, znaczy dobrze strzela ogólnie, bo jego statystyki strzału w Fifie są niezwykle duże i rzutka jednak nic, a i myślałem, że samobój jeszcze wpadnie. I jego trzeba się bać, szczególnie w takich sytuacjach jeden na jeden, gdzie w P S-ie to jest właściwie gol. No i muszę docisnąć ten, tę, te A, żeby strzelić, bo jestem na klawie, więc... I się te guziki coś nie dociskają w tym P S-ie, nie wiem o co chodzi. W FIFA działa wszystko, a tutaj nie. Ym. Tego możliwe, że coś się e, pojawi jeszcze Sleeping Dogs, bo mam Sleeping Dogs. Coś tam sobie fabułę przechodzę, ale powoli, bo jakoś nie mam ochoty. A czy mam ochotę, tak? Tylko że jak patrzę tutaj P S, tutaj to mogę, tutaj tamto, to jakoś zapominam i o, tutaj jest Zlatan jeden na jeden. A i strzał mi się, a no strzał musiałem docisnąć, no i tylko będzie dorzuta. No i no niestety, no przyjmijmy to. Yy, no i mamy tutaj statystyki. No, tu mocna wrzutka już, żeby tak... Aj, no nie, Menez wbiegł do pola niepotrzebnie, chciałem do niego właśnie tam na koniec, żeby dorzucić, żeby on tą piłkę przejął, strzelił. I tak, no jak mówiłem, już tak mi się odechciewa, tak, że patrzę, że tutaj o jest um, Sleeping Dogs, tutaj ma, on niby sobie tutaj chce pyknąć, ale tu patrzę Black Ops dwa, Black Ops jeden, Black, znaczy Black, tak, um, P S, FIFA, y, co tam jeszcze? Hitman najnowszy, właśnie, też Hitmana mam najnowszego. Tutaj by się chciało ślizgiem wjechać, aj no nie zdążyłem. Mathieu, widzieliście jak on tam biegł przy tej linii, wy, wybiegł przed nami i by dorzucił na nogę. Zlatan, yy, Nene.
Tutaj ładna wystawka. No i to się odechciewa, tak, że yy, nie wiem. Ale mam nadzieję, że, że ze Sleeping Dogs coś się pojawi, bo to jest jedna chyba z najlepszych. Yy, chyba to, co to jest, yy, że tak powiem, o to jest takie G T A, tylko że w Chinach, tak, Hongkongu, tak? No dobrze powiedziałem. Yy, ja lubię właśnie, lubię G T A, a to jest, to jest właściwie taki G T A tylko ulepszony i w innym miejscu, tak? I to mi się niezwykle podoba, szczególnie jak mogę chodzić po mieście i nawalać y, z, nie wiem, z, z kopa ludzi i mogę ich zabijać. A jak policja nie widzi, to nic mi się za to nie dzieje. Aj, chciałem strzelać już. Na tą chwilę ten mecz jest taki sobie, bo wiadomo, muszę mówić, a jakbym po meczu dał dźwięk, wiadomo czy nie. O, Soldado, tu będzie niebezpiecznie, czy coś padnie, nie? Jednak świetnie, e, świetnie zachował nasz bramkarz. Okej. Tutaj e, Sissoko, jeden z moich ulubionych pomocników P S G. O ile nie ulubiony. Maxwell. Tutaj nikogo nie ma w polu, to nie będę dorzucał. Podam sobie do Sissoko. Sissoko strzał i nie. Guaita, okej. Na chwilę minie połowa. Mm. Co i tak myślałem, że jeżeli by ktoś tam skomentował, że chce jeszcze więcej... Co jest lag? O Jezu, wybaczcie. To taki nagły spadek F P S-ów. Z trzydziestu dziewięciu na dwadzieścia dwa. Yy, jeżeli ktoś by tam chciał więcej z P S-a, co nie, albo coś tam z FIFA, to bym pisać, bo, bo ja mam czas do końca tygodnia. Nie, nie to, że mam wolne, tak, tylko że nie chodzę do szkoły, bo... No to już nieważne. Jest gol! Pięknie! Menes, tak? Czy to jest Menes? Świetnie tutaj yy, P S G strzela Menes, ładny gol. Yy, pociągnął na dłuższy słupek piłeczkę i no i się cieszy, cieszy się P S G, Valencia się smuci. Oczywiście tutaj musimy zobaczyć sobie to, jak to wyglądało tu w filmie, nie wiem, czy bieg, bieg, bieg i strzał, tak? Na dłuższy słupek, a Guaita się położył. Fajna ta piłka. Wiecie co, jakoś zawsze miałem to w sobie, że jakoś nie przepadałem, nie przepadałem za P S-em. Yy, lubiłem, yy, bo chyba uwielbiałem piątkę P S-a i szóstkę. Natomiast potem yy, jakoś przestała mi się podobać, przestał mi się podobać i nie, żadnej nowej części jakoś specjalnie nie chciałem, nie chciałem mieć, nie chciałem mieć i I jakoś nigdy... Miałem, mam tylko dziesiątkę, mam tą trzynastkę i mam tam chyba dziewiątkę, tak gdzieś. Z tego co wiem. Miałem też kiedyś szóstkę, ale pożyczyłem kuzynowi i zanikła. E... No i tak, i jakoś nie byłem wielkim fanem, ponieważ yy, zawsze te piłkarze... Czekajcie, to koniec połowy, okej. Jakoś nigdy mi się to nie, podob nie podobało mi się P S z kilku powodów, szczególnie yy, jeden z takich ważniejszych powodów było to, że o, jakaś duża przewaga widać, że to mi się nie podobało, yy, że piłkarze wyglądali jak żelki, biegali jak żelki, byli duzi, yy, a w FIFA lepiej to wyglądało. Tutaj może ma Matuidi nie zostawimy, bo no dobrze. No to właśnie tego biesiacza ściągniemy i puścimy może sobie Alexa. O, Alexa lubię. I Jalec, to jest ten, ten, tak, to jest on, okej. To jest on, ma już te swoje lata. Też powiem się, nie lubię tego, że piłkarze nie, nie są podobni zbytnio do swoich takich, e, do swojej, do swojej twarzy, nie mają podobnych twarzy, tylko te większe gwiazdy są podobne, tak? A, a czy tam większe gwiazdy, no większe gwiazdy i takie pomniejsze gwiazdy, ale tych co tam na przykład widuje się rzadko, tak, albo coś, to, to już ich twarze nie są podobne. Wcale. No i to jest też szkoda. Kan- Canales wszedł za Jonasa. A Jonas to napastnik i to całkiem przyzwoity Soldado. O, o Jezus. Yy, dobrze, że Jonas zszedł, bo ja się go bałem, szczególnie na... Nie chciałem wybijać piłki gdzieś tam za moją linię, yy, ponieważ yy, Jonas ma sto dziewięćdziesiąt, jest wysoki niezwykle, a jego główki są niesamowicie yy, dokładne i bałem się, że może mi coś ustrzelić z główki. Sissoko. Aj. Jednak defensywa Walencji jest, jest w pełni sił. Tutaj Alex trzy, Soldado. Jednak nie. Bramkarz wybiegł poza pole i świetnie się zachował. Co ja tam o czym mówiłem? No i tam, aha, o tych twarzach. No i to też nie wygląda jakoś specjalnie dobrze, jak patrzy się na to, że w FIFA na przykład po... mamy coś takiego, że patrzymy na jakiegoś piłkarza, to mamy jego zdjęcie, tak? Na przykład od chyba od jedenastki to jest, albo od dziesiątki, od, y, albo od dwunastki, nie pamiętam. Od dwunastki chyba. I tam mamy jego takie zdjęcie, oczywiście realistyczne, co nie? I patrzymy na to i patrzymy, jak on wygląda w tej grze, bo mamy też jego twarz w grze przy okazji. Nie, Jezus, szczęście. No i patrzymy, że oni tam wyglądają podobno, nawet ci tak, tacy słabsi, co nie? Oczywiście nie wszyscy mają te zdjęcia, oczywiście, bo ja, ile to by im zajęło, żeby te wszystkie zdjęcia tam postawiać, jak na przykład mamy z angielskich lig ileś tam piłkarzy, a nie, przecież nie potrzeba, no to chyba nikt nie jest takim większym fanem tych w grze tych y, klubów z, z najniższych angielskich lig, co nie? Więc y, tam chyba nie potrzeba tych zdjęć.
No ale okej. No i tam mamy przedstawione to, jak oni wyglądają na zdjęciu i jak w FIFA, i to wygląda całkiem przyzwoicie, bo właściwie większość piłkarzy jest podobna. A tutaj w P S-ie niestety tak nie jest. Oczywiście na przykład yy, taka, nie wiem, pomniejsza gwiazda. O, Soldado. Soldado jest całkiem podobny. A Zlatan też jest podobny, tak? A na przykład Piatti nie jest podobny do siebie, patrzyłem. No chyba, że coś zmienili, zmienił w swoim wyglądzie, nie wiem. Okej, tutaj jakoś chciałem piłkę wziąć. Yy, Okej, Thiago Silva się kłóci, Soldado. Ja jednak Soldado świetnie wyszedł z tej sytuacji. I nie ma Matuidi, nie dosięgnął nogą. Nie, jeszcze mówiłem, nie mogę opanować. Nie, nie, nie. Canales tam wydobił, ale to ja już dobiegłem. Yy, nie mogę, nie opanowałem jeszcze tych wszystkich piłkarzy, jak oni biegają, tak, jeszcze nie umiem wymijać yy, przeciwnika. Yy, nie mogę na przykład biec w dół i nagle kliknąć sobie strzałki w lewo podczas yy, szybkiego biegu i widzicie, i on nie może yy, na przykład biec w dół, kiedy ja biegnę w bok na szybkim biegu. To jest głupie według mnie, bo w FIFA tak nie jest. Ja oczywiście jestem fanem FIFA, tak? Wolę FIFA, ale do P S A nic nie mam. Właściwie tylko obejrzałem tego P S A trzynaście gdzieś tam na YouTube, jakiś tam gameplay czy coś w tym stylu. I się mi i się spodobał, muszę powiedzieć, spodobał mi się. A czy może nie na tyle co FIFA, ale e, spodobał mi się pod tym względem, że już chyba dawno, dawno nie, nie widziałem te P S A w takim czym, a czym od szóstki P S nie, zaskawi-, nie zaskakiła mnie niczym. Postacie oczywiście tam się zmieniały, to wszystko ładnie wyglądało, tak, ale to było dla mnie tak słabe. A ten P S jakoś, postacie są mniejsze, znaczy piłkarze, postacie, piłkarze e, są mniejsi, to mi się podoba, e, bo w dziesiątce oni są tacy duzi, że no, nie wiem, może coś z moim kompem jest nie tak, że oni są tacy duzi, ale oni są duzi, no. No dorzut, dorzut, nie mogę kliknąć dorzutki, mówię wam. Nie mogę kliknąć dorzutki, klikam A i on nie dorzuca. Maxwell? Może ty dorzucisz, do, dorzuć, no, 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 aj! Się tu podniecam jak moje dziecko lizakiem. O i tutaj ustawiłem, żeby samodzielnie mi zmieniał, tak? Jest ustawione, żeby samodzielnie mi zmieniał piłkarzy, kiedy będą zmęczeni albo coś w tym stylu. I tutaj chciałem właśnie do ziemi. Dawaj, dawaj, strzelaj, strzelaj! Aj! Za mocno przesadziłem chyba sobie nieco, nieco. E, no i tak. Nie wiem, po, powoli mecz się kończy. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Tiene wszedł jeszcze. Co mi się nie podoba, bo Tiene to nie lubię. Przyzwoity zawodnik, ale go nie lubię, jakoś nie przepadam za nim. Może dlatego, że muszę, nie wiem. E, Okej. Okay.
Tutaj Albelda. Też już zawodnik ma te swoje lata, Albelda, Tino Costa, nie kojarzę go wcale. Znaczy Costę kojarzę, tak, ale nie wiem, czy to jest ten. Podaj w bok. Tu, tu. Dziwny jest ten P S, jeśli chodzi o klawę, tak? Na klawie jest dziwny strasznie. Strasznie dziwny. Tu chciałem... I strzał, nie, jednak znowu nie ma i trzeba było tego Nene zostawić, bo on lewonożny jest. Tu by chyba ten strzał nieco lepiej wyszedł. Ten mecz dobiega końca, my się będziemy za chwilę żegnać. Jeszcze mam nadzieję coś ustrzelić, tak? I jak mówiłem, mam nadzieję na to, że mam nadzieję, że więcej będzie filmików. Yy, że będzie wam się podobać ten filmik, właśnie będę go stawiał. Ale nie wiem, ale ma, zobaczymy, tak? Pożyjemy, zobaczymy, czy wam się spodoba, czy nie. Zobaczymy mój komentarz, usłyszymy i tak dalej. Yy, no i co? Jeszcze się z wami nie mogę pożegnać, bo jeszcze się mecz nie skończył. Też właśnie ten komp nowy przyszedł to dosyć niedawno, bo go przyszedł, yy, czekajcie, przyszedł tydzień temu, o tak, tydzień temu przyszedł, ale yy, musiał tego, musiał, yy, musiałem cały dzień latać yy, odkąd przyszedł. Czekałem na niego zbyt długo, bo trzy dni, dwa dni się spóźnił. Yy, no to mniejsze już, było minęło, ale później, później były to już same jazdy. Na początek musiałem przez cały dzień latać do gościa, wydałem y, około stu złotych na kable, bo, ponieważ y, płyta główna nie, nie może być doczepiana do, no, do ekranu. Musiałem kupić kable, tak? No ale y, i tak dalej. Potem to się, potem musiałem jeszcze system włożyć nowy i tak dalej, bo dysk się odłączył. Y, no i było nieco latania, tego ten gameplay jest tak późno, bo miałem go ochotę już w poniedziałek tamten, nie ten co był, tylko jeszcze tamten, tym temu nagrać, ale jakoś mi się nie powiodło bez tego kompa. No i co? No i to by było na tyle. Ja się z wami powoli żegnam. P S G pokonało Walencję, najlepszy zawodnik meczu to Jimenez. Eee, my się cofamy do menu głównego. Eee, no i co? I mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli się wam podobało, dajcie łapkę, jeśli nie, to dajcie łapkę w dół. E, subujcie, komentujcie, co tam tylko chcecie. Jeśli wam się podobało, tak i chcecie więcej, to piszcie. E, siemanko.